Cześć moi kochani, z tej strony Agnieszka Soborenko. Bardzo cieszę się, że mogę Was powitać na moim kanale. Mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze, że czujecie się ok i bardzo dobrze Wam minął również długi weekend. I chciałabym Wam jeszcze powiedzieć, zanim przejdę do dokładnej tematyki tego filmu, chciałabym Wam powiedzieć, że dzisiaj jest 20 sierpnia i usłyszałam w radiu, że 20 sierpnia jest Dzień Wyznawania Miłości. Więc jeśli dzisiaj nie zdążyliście 20 sierpnia, no to spróbujcie następnego dnia albo jeszcze innego dnia. Właściwie to miłość powinno się wyznawać każdego dnia. Bez znaczenia, czy jest to 20 sierpnia, Dzień Wyznawania Miłości, czy to jest zupełnie inny dzień, czy to są walentynki, czy nie walentynki, czy no obojętnie jaki dzień. Zwykły powszedni dzień powinniśmy pamiętać o tym, żeby wyznawać sobie miłość. I nie tylko partnerowi, nie tylko mężowi, ale żeby pamiętać, żeby powiedzieć o tym swoim dzieciom, swojej siostrze, swojej mamie. To jest naprawdę coś wspaniałego usłyszeć od czasu do czasu, że ktoś nas kocha. Także pamiętajcie o tym, że dzisiaj Dzień Miłości. Jak już mamy sprawę miłości za sobą, <laughs> że tak to powiem, to zacznę dokładnie od tego, żeby przejść do tematyki filmu. Czyli dzisiaj film będzie opierał się na tym przede wszystkim, jak zrobić sobie piegi, sztuczne piegi. Bo piegi, nie ukrywajmy, są teraz bardzo modne, są hot, sexy, jednym słowem, są bardzo modne i dobrze by było właśnie, żeby jeśli ktoś chce mieć piegi, chce się wyróżniać trochę, się powyróżniać, bo to też w jakiś sposób człowieka wyróżnia, ale na plus wyróżnia, żeby nie było, naprawdę na plus wyróżnia, to można właśnie w fajny sposób sobie te piegi zrobić. I ja Wam właśnie chcę tutaj zaprezentować, jak można to zrobić, w jaki sposób. Czyli przy użyciu takiej oto szczotki, ona tak wygląda, taką mam szczotkę, ona już jest wyczyszczona, wymyta, no troszkę jest porysowana, trochę zniszczona, bo już troszeczkę ją używam. Także taką mam szczotkę i przy użyciu tej szczotki można sobie zrobić piegi. Zaraz Wam pokażę jak, za chwilkę, spokojnie, cierpliwości, zaraz zobaczycie. Najpierw trzeba dokończyć makijaż, bo tak jak widać, mam już nałożony podkład na twarz, ale poza tym nic więcej na mojej pięknej, kochanej twarzyczce nie mam. Więc coś by się przydało nałożyć. I oczywiście zacznę od, myślę, że bronzera, że zacznę od bronzera, że najpierw nałożę sobie bronzer, Czasami używam róż, bronzer, róż i rozświetlacz, a czasami tylko bronzer i rozświetlacz. Więc może zacznę tylko od bronzera i skończę na rozświetlaczu, a potem przyjdzie cała reszta, czyli brwi, usta, no i ewentualnie tusz do rzęs. Nie będę tutaj za bardzo szalała. Jak to mówią, zmienia się światło w Twoich oczach. Powiedz mi, życie, coś miłego. No u mnie akurat się światło w moich oczach jeszcze tak bardzo nie zmienia, ale zmienia się światło na dworze. <laughs> Zmienia się światło na dworze i obawiam się tego, żeby mi to jednak fajnie wyszło, żebym zdążyła z tym światłem i żeby znowu nie było takiej kapy jak ostatnio, że mi światło, wiecie, zjechało totalnie i... Ach, szkoda gadać. Dobra, ale tak, teraz zaczynamy od bronzera. Ok, makijaż jest zrobiony, to teraz tylko wystarczy dodać piegi. I zapomniałam Wam jeszcze wspomnieć o tym, że ja mam swoje naturalne piegi, które zostały przykryte podkładem do twarzy. Tylko te naturalne piegi pojawiają się zazwyczaj w okresie letnim, czyli po prostu kiedy zaczynam się opalać, wtedy pojawiają się moje piegi i najczęściej pojawiają się one w okolicach czoła, nosa i delikatnie czasami policzków. Ale one są dość takie jasne, nie występują one cały rok, tak jak niektórzy ludzie mają piegi, które występują latami i po prostu już takie piegi mają i po prostu one są. A u mnie one pojawiają się właśnie tylko w okresie letnim od słońca, od opalania.
I ja tą tutaj szczoteczkę, którą mam, pomaluję pomadką. Pomaluję pomadką i mam tutaj pomadkę, to jest, ona jest tutaj złamana, bo to oczywiście dzięki mojemu kochanemu dziecku, Lip Paint Matte z firmy L'Oréal Paris. I ja jej użyję, czyli już Wam pokazuję, żeby to było widać, użyję jej w ten sposób, że żeby nie było zbyt grubo i żeby nie było zbyt, tak wiecie, regularnie wszędzie na wszystkich oczkach, to nie oczka, na wszystkich ząbkach regularnie pomalowane, no to wiadomo, że tak nie może być, bo wtedy to by się tragicznie odbiło. <clears throat> Dlatego, o, będę malowała w różnych miejscach. Raz tu, raz tam, raz tu, raz tam, raz tu, raz tam. O, tutaj troszkę za mocno, żeby to brzydko nie wyglądało. I tu, i tu, i tu. Ok. Żeby nie przesadzić, wiecie. Myślę, że wystarczy, bo by było już tego naprawdę za dużo. I wtedy by to nie wyglądało zbyt estetycznie, bo już tłumaczę Wam, o co chodzi. Czyli teraz, kiedy już pomalowałam tą szczotkę, ona już jest pomalowana, te ząbki są pomalowane, to teraz te ząbki będę, pomalowane ząbki odbijała sobie na czole, na nosie i tak dalej. I w ten sposób powstaną piegi. Ok. No to przechodzimy do dzieła. Aż się boję, co z tego wyjdzie, <laughs> bo jeszcze tego nie próbowałam. Ok. O rany, chyba wezmę lusterko, czekajcie. Moment, bo coś mi tutaj spadało. Wezmę lusterko i zaraz Wam pokażę. O, coś jest. O, ale jaki fajny efekt. Mnie się podoba. Zaraz Wam pokażę bliżej do kamery. Wow. Zaraz, żeby to się bardziej mi odbiło. Wow. Ja. Na nosku są najczęściej właśnie te piegi. Już Wam pokazuję do kamery.
Bliżej. Słuchajcie, no wygląda to bardzo ładnie moim zdaniem. Tylko no można by to było bardziej dopracować, jednak wiecie, żeby to jednak było troszkę tego więcej na czole, na nosie, jeśli ktoś oczywiście chce. No tutaj to mi się właśnie bardzo, bardzo mi się podoba. I tutaj z tej strony też to jednak bardzo ładnie wyszło. No, dla mnie na plus. Tutaj jaki ciemny, <laughs> jaka ciemna piega. Wow, naprawdę, to jest świetne. Mnie się bardzo podoba. Naprawdę bardzo mi się podoba. Nie no, świetnie. Tylko ja bym może zrobiła większą częstotliwość tego, żeby jednak tych piegów było troszkę więcej. Czekajcie, ja sobie tego trochę jeszcze dodam. Jeszcze raz to zrobię. Będę chciała zobaczyć właśnie, jak będę miała ciemniejsze. I jeszcze chcę dodać taką, jeszcze chcę sobie nałożyć taką fajną pomadkę na usta. I właśnie ta pomadka, te piegi ciemne i chcę zobaczyć właśnie, jak to będzie wszystko razem współgrało. Aż normalnie jestem podekscytowana, naprawdę, bo już nie mogę się doczekać, jak mi to wszystko wyjdzie. A wiecie, są takie niektóre modelki, które po prostu wow, mają takie te piegi ciemne, ale to tak cudownie wygląda. One mają taką nietypową urodę i te piegi, o Jezu, to naprawdę wygląda ślicznie. I myślę, że może coś takiego mi się uda mi się stworzyć. Zaraz zobaczymy, czy się uda, czy się nie uda. Ale może... Czekajcie, nie, może więcej tylko na czoło. <gasps> Ale kites! Wow! Wow! <laughs> Ja nie mogę! Ale gicior! Oh my god! Wiecie, tutaj mi najbardziej przy nosie jest ciężko poodbijać to. Najciężej mi jest właśnie przy nosie to poodbijać, bo musiałabym mieć chyba mniejszą szczotkę, żeby to przy nosie poodbijać. Tak między nosem a policzkiem, tutaj między tym przejściem, bo tutaj można to naprawdę fantastycznie zrobić. Taka buźka obsypana tymi piegami. Wow, normalnie rany. Ale się jaram. Jaram się normalnie tym. Piękne.
Okej, powtórka, jeszcze raz. Ostatnie podejście tym sposobem, czyli tym sposobem może tą pomadką. Ostatnie podejście, ale jak to ślicznie wygląda. Jakbym miała jeszcze jaśniejszy podkład, to naprawdę po prostu bajer totalny. Jezu, o jej. Tutaj bardziej przy oczku. O, bo sobie do oka włożę. Jaki bajer. Wow. O rany. No, ja bym to jeszcze mocniej zrobiła, ale wiecie, boję się, że mogę to schrzanić, bo właściwie pierwszy raz to robię i naprawdę obawiam się, że mogłabym to schrzanić, żebym to schrzaniła i wyglądałoby wtedy niefajnie, musiałabym od nowa nagrywać, denerwować się, więc zostawię na razie to tak, jak jest, ale naprawdę mi się bardzo podoba, efekt mi się bardzo podoba, popatrzcie sobie, mam nadzieję, że to widać, widać na nosku, widać. O, tutaj widać. Jej, śliczne. Śliczne, naprawdę. I teraz użyję takiej pomadki. Tak wygląda. I to jest Revolution Makeup. O, rany, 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 rany. Nie widać. Makeup Revolution London. Salvation. Chyba tak to się czyta. Velvet Lacquer? Lacquer? Nie wiem, czy tak to się czyta, trudno mi powiedzieć. Okej, ja sobie ją nałożę i teraz się zastanawiam, jak mi to wszystko wyjdzie. A jakbym tą pomadkę nałożyła na szczotkę i tym zrobiła, no mogłoby troszeczkę wyjść nienaturalne, bo to jest jednak kolor taki fioletowy. Mogłyby te piegi jednak trochę takie nienaturalne wyjść. A tutaj użyłam pomadki brązowej i jednak to wiecie, tak troszeczkę lepiej chyba, tak mi się wydaje. No, też możecie popróbować same w domu. Zostawcie mi komentarz, czy Wam się coś takiego podoba. Taką robienie pomadką i szczoteczką, ząbkami, odbijanie ząbków. Mam już kolejny makijaż zrobiony i musiałam się niestety przebrać, bo przy zmywaniu wcześniejszego makijażu pobrudziłam sobie sukienkę i musiałam się po prostu przebrać. Także teraz jestem na żółto ubrana, ale widzę tutaj w kamerce, że jednak ten żółty bardziej mi pasuje niż ten czerwony, bo przynajmniej bardziej pasuje do całego mojego tła. Bardziej pasuje, dlatego że ładniej się to komponuje tutaj z tymi słonecznikami, z tymi kuleczkami.
O wiele ładniej to wygląda, ten żółty kolor niż czerwony. Dobrze, w takim razie ja teraz będę Wam prezentowała ponownie robienie piegów i z powrotem wezmę tą pomadkę, której używałam wcześniej i zrobię ją do tego makijażu, który mam teraz na twarzy. Jestem ciekawa, jak to wyjdzie. Postaram się to zrobić jeszcze lepiej niż wcześniej. No i ja już skończyłam. Skończyłam zupełnie robić te piegi. Są już gotowe. Wyglądają tak. Jest ich tym razem więcej. Chociaż tutaj wyszło mi to niezbyt estetycznie, dlatego że wygląda to troszeczkę jak takie ślady po trądziku, jak takie blizny, więc tutaj wyszło niezbyt estetycznie, ale no to jest kwestia tego, żeby jednak dobrze pomalować tą szczotkę, niezbyt często, żeby to nie było zbyt regularne, niezbyt blisko siebie i nie za dużo jednak tych piegów, żeby robić, bo im więcej się ich robi, tak jak w moim przypadku teraz przy drugim podejściu, no to jednak to wychodzi totalna klapa. Najlepiej zrobić tych piegów troszkę, nie za dużo, a wtedy wygląda to ładnie i naprawdę bardzo ładnie się prezentuje. Na dzisiaj będę kończyła. <clears throat> Mam nadzieję, że mój film Wam się podobał i bardzo Was proszę, żeby było dużo łapek pod moim filmem, łapek oczywiście do góry i dużo subskrypcji i komentarze. Bardzo Was o to proszę, żebyście pamiętali o tym, że mnie to jest bardzo potrzebne. Jeśli mam się dalej rozwijać, mnie jest to bardzo potrzebne, jeśli mają kolejne filmy powstawać, a ja bardzo bym chciała, żeby powstawały kolejne, ale musicie mi dać do tego motywację. Więc jeśli będę widziała, że to się jeszcze bardziej rozwija, że jesteście chętni, zostawiacie łapki w górę, zostawiacie komentarze, subskrypcje, subskrybujecie mój kanał, no to wtedy po prostu będzie mi jeszcze będę chętniej po prostu tworzyła nowe filmy. A póki co, no to życzę Wam udanego tygodnia i trzymajcie się zdrowo. No i niestety powoli wakacje będą się kończyły, ale jeszcze zanim się skończą wakacje, ja wystartuję z jakimiś kilkoma fajnymi filmami, które mam nadzieję również przypadną Wam do gustu, bo mam nadzieję, że ten film także przypadnie Wam do gustu. Ok, no i co? Ja będę kończyła. Trzymajcie się ciepło, buziaczki, do następnego. Pa, pa.